Dawno, dawno temu, no a przynajmniej parę tygodni temu, jak zapewne większość z was się orientuje, stuknęło nam pięć tysięcy widzów. Chcieliśmy uczcić tę okazję jakimś specjalnym klipem, może z jakimś specjalnie dłuższym czy tematycznym, no jednak koniec końców materiał do naszych klipów zbiera się tak cholernie powoli, że plan nieco przycichł i koniec końców wszyscy o nim zapomnieli. Aż tu nagle, parę dni temu, w rozmowie z jednym z ekipy, już nawet nie pamiętam z kim, padła opinia, że wielu nowszych subskrybentów może nie kojarzyć yy, albo po prostu w ogóle nie znać starszych klipów. I mówiąc starszych, mam tutaj na myśli klipy od trzy do powiedzmy trzydzieści czterdzieści, czyli takich naprawdę starych. Bo jak widzicie w tle leci klip dwudziesty dziewiąty i pół, jego to oczywiście nie obejmuje, bo z jakiegoś dziwnego powodu jest on całkiem znany i lubiany. Jednak wiele klipów jest moim osobistym zdaniem zaniedbanych i na pewno jest im z tego powodu smutno. Tak więc, na skutek też przyznam się szczerze bezsenności, przysiadłem i wyszukałem z tych pierwszych, lekko licząc czterdziestu klipów, te momenty, które wydają mi się... O, tak, jest ich za mało. I <laughs> wybrałem z tamtych starszych klipów fragmenty, które wydaje mi się mogłyby spodobać się nawet tym nowszym widzom. Myślę, że też ciekawe będzie yy, zobaczenie to, jak nasze klipy, ich jakość i generalne podejście do gry zmieniały się przez ten, no to już chyba ponad rok. Więc disclaimer na początku, żeby nie przejmować się jakością dźwięku i obrazu w pierwszych paru klipach, bo wtedy byłem jeszcze dziewicą na polu edycji, teraz jestem odrobinkę mniej. Nie twierdzę oczywiście, że cokolwiek potrafię zrobić kreatywnego, no ale na pewno przynajmniej wiem, jak sprawić, żeby dźwięk nie piszczał, kiedy ktoś wydziera japę. I tym wstępem zapraszam do obejrzenia krótkiej, no nie tak krótkiej, parunastominutowej kompilacji ciekawych momentów wybranych stuprocentowo subiektywnie przeze mnie, więc jakiekolwiek sugestie i tak dalej możecie sobie darować, chyba że no to sugestie dotyczące innych kompilacji. Enjoy!
Smoka zabił. Maksymalny ty.
I rzucę mu mieczyk, to się leczysz.
No to starczy.
O o. O o.
Przytrzymam go.
O, to może być. O, to go wstrzymałeś. <laughs> Przytrzymam go dla ciebie.
Przytrzymam go.
O, i Trynda ci ukradnie.
Chodź tu.
Trynda przeszedł, pierwszy raz przeszedł teamfighta. A nie.
Nie!
Nic więcej nie zrobię.
Postaw grzyba chociaż, postaw grzyba, postaw grzyba.
Grzyba! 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 Grzyba!
Nie mam.
Grzyba! Grzyba!
O.
Nie, nie! To...
O, nara. Ja pierniczy, jaki nom nom.
No, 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 no.
Jaki nom nom, o jaki nom nom.
Ale jaki nom nom.
Ale, ale to mi się właśnie skojarzyło z tą...
Jaki no, no. O, X jeszcze ich zeslowował. Pełna pizda, dajemy! Nie.
<laughs>
Kur.
O, ktoś zginął.
Ja myślałem, że jest u was, tak szczerze mówiąc.
To źle myślałeś. To gonimy.
O!
Dawaj ścierę.
Ej, uciekli mi.
Nikt nie ucieka.
Nie, nie ma uciekania, nie ma takiego uciekania.
O, ulti poleci.
Ja ci dam ulti na ryj.
O, o! O, o!
To wam jest
Slowa, zabijcie go.
Aha! Aha!
Błagam, błagam. O Boże.
Wszystkich.
O, padłem.
O.
Chcecie stuna? Macie stuna! Kurwa.
Fail.
O, maksymalny. O, o!
O!
Nara.
Mastery, Mastery.
Czemu nie mogę już zbindzić? Dobra. O Boże. O, o! O, o!
O stary, ale odpaleni są na ciebie, nie?
To będzie triple.
Jak petardy. Stój w tych krzakach. <laughs> Ty, Jack, weź pomóż.
Pomogę ci jeszcze. A, może. Pomogę.
Ucieka!
Nie, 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 rób to, rób to, rób to, bo on wtedy nie ucieka.
Pomagam. Jest.
Ja pierdolę.
Dobra, prawdziwy.
Jak stankujesz trochę wieżę, to oni nie żyją.
Czekaj, teraz trafię z bandaża.
No, nara. W takim razie.
Teraz, uwaga, uwaga, bo teraz trafi z bandaża.
Tak, to patrz.
<laughs> Ja to muszę filmować.
<laughs> Ej, on tu jest. No kurwa, właśnie skakałem na śmiecia.
<laughs> To się kurwa nie uda.
To za...
Ty, on tu idzie.
Teraz. On się odpalił, ty.
Właśnie widzę. A, <laughs> kurwa nie.
Co tam się stało?
Przestań szerzyć tę herezję.
Dziduj. Masz jakiegoś ghosta?
Dziduję, nie mam!
To masz przejebane w takim razie. <laughs> O!
Boże, co za kartus?
No tylko to jest chujowy, no patrz jak go kurwa dupcze teraz.
To było bez sensu.
O fuck. Desmond! W tobie siła, kurwa, teraz, ty!
To jest.
O, o! Jebać go w dupę, Desmond!
No kurwa, co za, to za parada faila!
<laughs> Dobra, ja mu zajebię. <laughs> O, kurwa, nie!
O, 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 o,
Padnie, padnie, padnie! O, <laughs> nie wierzę!
nie wierzę!
Nie wierzę! Jest!
Weź. Ale to było takie pewne, że on padnie od Ignite'a i kurwa.
Nie, to nie było pewne, to nigdy mu się skończył.
Ja za spływami, dawaj, dawaj. O, ty, ty failu.
O! Ale o!
Ty failu. Nie znam cię tak bardzo. Bierz go se.
Nie chcę, ta podwieży i co jeszcze? Dobra.
No, masz swój życie. Zjesz go. Widzisz?
O, zniknął.
O, jak ci zniknął!
Znaczy nie widać na, na tle tej trawy, a ta aż znowu jest mordowana przez tą truciznę. Ty wypierdalaj stamtąd!
Typy!
A czemu taka
Jeszcze i, i atakuje z łapy, kurwa.
Co za down.
klatka?
Ale ty jesteś bez...
<laughs>
ale ty jesteś
Tylko klatka.
Jest dałem, nie?
permanentnie tępy. Teraz już wiadomo, że masz wszystko stile, bo z taką połową mózgu nie dałbyś rady własnego killa nabić.
Cicho, Dawid. Mam jeszcze drugą połowę.
No to prawda.
<laughs> Nie masz, kurwa.
Tylko, że to chyba w słoiku był, bo na pewno nie było.
Ej, a my na mida nie powinniśmy iść?
Ty bez kita? Ty, ja z tego, <laughs> ja, ja, ja z tego robię klip, chyba w słoiku.
No.
O, ty, ten inchi. Pełna pizda.
Jazda, kurwa!
Drugi klęs! Ja tu prę do przodu, a ty ich tam morduj, jak podtruję chociaż.
Nie, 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 nie!
O, on mnie się? Nie można tak. O Boże!
O, coś w strefie, ty idiomie!
No nie mogłem się poruszyć, typie.
Bucu ich dopierdoli, spokojnie.
Dawaj, atak damage!
Jezu!
Ci w dupę!
Eee.
O nie, ty się wycofaj!
O, X, X poza...
Ty się wycofaj!
X, ty, X, wypierdalaj!
W strefie, tak?
To Q F A!
Co za bot!
Starfallem!
Starfallem go...
Jaki bot! Jest taki bot!
O jednak nie, <laughs> bo go przyciągnął z ult.
Jezu!
O Boże.
Ale to było temp...
Jesteś botem! Pierdolę cię, jesteś botem!
Kurwa. Lol. Dobra, niedługo mam laser.
Nara, już nigdzie nie spieprzysz.
Eee.
No nie! Weź zdychaj!
Spoko. No co ty? Nie ma bata.
I tak ma Guardiana.
<laughs>
Czekaj.
Dobra, bijemy.
A Boże, jak trafiłeś?
Mam to! Nie!
Jeszcze.
In your face.
Nie! Nie!
Ja pierdolę, co za fart.
Jeszcze padł!
Za dziesięć sekund tak by umarł.
Jeszcze zdechnę! Nie mam jak stąd wyjść!
To ja cię przytankuję, kurwa, dobra.
Trzeba poczekać w tym młocie.
Nie!
Haha, kolejny creep. A mam sześć, a ty masz trzy, jak no.
Ta, ta! Z W.
A Boże.
Lipa, że to ty padasz zaraz.
O, o Boże, jak ja po nią idę. O nie, nie! <laughs> Nie, nie wszedłem w to!
Jezu, co za, co za idiota!
Przeżyłem!
O.
O, eks, ekstremacjone. I co teraz?
O.
Mocarny Vlad ma was w dupie.
Sorry. O, o.
O fuck.
A chyba ja tak ją zniszczę.
Not on my watch, motherfucker! Ha, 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 dobre miejsce na zastanowienie, kurwa, co? Won, won, won! Przeżyła, kurwa.
Ej, X, cierpię!
Podpalony cygan!
Irelia, musisz na, na Irelię.
Ale ja mam kurwa fida.
O, stary.
Ona ma Bloodthirstera. LOL! Już do ciebie biegnę, tylko możesz mieć problem.
A teraz idę. O, mam przejebane. Totalnie się opłacało.
Uuu.
Stary. O, zasłoń mnie.
Bon.
To leci na film. Ja to widzę.
No po, powiedz, że nie było warto.
Z tego ty. Jak mnie wypierdolono! I nawet killa nie zostałem, bo Lux podpierdoliła.
Ty tam byłeś? Ty tam byłeś? Na tak szybko zdechłeś, że nie zauważyłem. Bo tu chyba nie zdążysz.
Ścier... Masz.
A, jaki żart. O, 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 super. Jakoś nie chce, nie? Nie ma tu nic?
No nie chcę być bita. Zobaczę te krzaki. O kurwa mać! Jezu, uciekajcie!
Bez kitu.
Zobaczę te krzaki. Kurwa, to nie był dobry pomysł.
Masz...
Z krzaku, zostaw to.
Yes, I'm going to do this.
No you won't.
No co on robi?
A szybciej.
Faster bitch! Faster bitch!
Szybko, to jest mój
Epickość tej farmy nie zagrani! Szkoda, że nie mam ulta.
O!
Ale...
Jak gdybym miał ulta, to bym odpalił bez kitu.
To się flasha nie odpalić, żebyś trochę szybciej.
Patrzę.
Może ich wtedy nie zabijemy.
Którą będziesz streamował. No gdzie ty biegniesz, derpie?
Zbączyłem się.
On idzie chyba prosto na Nexus.
Prosto. Prosto na Nexus.
<laughs>
Ale to było...
O, forma! Forma!
On chyba biegnie prosto na mnie.
Czemu nie mogę zestunować wieży, że jedna się klepała? O,
Nie, ja będę tu stał, ty.
Mogę.
O wow.
Bot.
O, jak się podjarał.
Aj, co teraz? Czekaj, czekaj. O, to będzie mądre!
Bez kita.
Ja ci pomogę. Zostaw go.
Zasłoń mnie! Dzięki!
Dobra.
Jestem
Czekajcie.
Się nie może udać.
Uciekaj, uciekaj, dam radę.
Nie, bo ja mam zaraz godmoda, ty.
Ja mam za dwadzieścia sekund.
Niech ktoś ci zdejmie Banshee, no.
Jak teraz oni zdejmują mi hapce.
Dobra!
To nasze czy ich?
To moje.
Naprawdę?
Mhm.
O, ty on cię zje. Jezu!
Siema, Tormejla.
Ale to było, ale to było zabić szybko tego typa, bo nam zje wieżę.
Nie trafiłaś z olejem! O, śmierdzisz olejem!
Umieram. Muszę się wysmarkać. Aż.
Bucu, ale ty nie masz builda.
Idę, idę.
Czego nie mam?
Ale ty nie masz builda, ale ta wieża nie żyje.
Spokojnie.
Ta wieża jest martwa, jak
Obrońcie tą wieżę, obrońcie tą wieżę, dawaj, dawaj!
O, o.
Ja tam biegnę, ja tam biegnę, tak odpalony, ja pierdzielę.
Pełna kurwa!
Ale on tam pobiegł.
O, wow. Mimo że wypadł, sam podjął decyzję, na kogo wypaść, czyli zakładam, że myślał, że tą osobę skosi. Hmm. O kurwa!
Trafił!
Pełna pizda! <laughs> Jaki szok!
Odpalone trafienie. Nie no bo ten stoi jak ten kurna bot pod tą wieżą. Mówię ani, ani, nie żeby jeszcze...
Spokojnie, ja jestem pro. O Boże!
Ten to jest potem dopiero. To jest dopiero ultimate bot.
Tak.
Oh fuck.
Hunger, what the fuck?
Ty, Yackoob, mam dla ciebie Questa.
dawaj.
Zaczynasz trafiać z dzidy.
Okej.
Dobrze.
Challenge accepted.
Okay.
Chyba, że...
Chyba, że...
Chyba, że mnie nie ma.
Chyba, że cię nie ma.
Dragon Age, Dragon... A kurwa, nie objęło Nocturna.
Zdejmij mu!
Podejdź, podejdź.
Tata.
A, dziękuję.
O Boże.
Won! Spadamy!
Piękne.
Oko tygrysa!
O, z krzeku zapadniesz!
No co?
Wiem, byłeś bejtem, wiemy to.
O! Ja!
Nie, to zapierdol go, Eden!
O, to jest Jax! Jeszcze ma tarczę! Jeszcze ma tarczę! Minion!
Niukuj!
Kurwa, ona ma tego swojego, wiesz.
Masz się na niuka.
Ma niewidzialność dupy.
Już nie.
Dobra.
Tylko nie do ściany.
Chodź do klatki, chodź do klatki, chodź do klatki, chodź do klatki! Chodź do klatki! O, fart. Ma buty zresztą.
No ty nie masz, bo...
Nie mam, ale się odpaliłem. Widziałeś, jak spierdalała?
A patrz, my nie straciliśmy.
Ej, co ty mega haksorze robisz?
Aksorbocie.
No, to jest lepiej, ale to mam problem z jedną rzeczą, ale...
Co się dzieje?
Nocturne.
A gdzie?
No gdzie? Na górze.
Serio?
Znaczy...
Z tyłu.
Ale on gwałci.
A panowie.
O kurwa!
Pa, kwadra będzie miał. Będzie penta?
Będzie.
Będzie penta! Penta, kurwa, penta!